Siemanko wszystkim. Dzisiaj będzie federek. Zbiornik poznajecie. Stanowisko mam rozłożone. Zanęta piernik leszczowy z Dragona. Jeszcze tam mam inne na metodę. Także zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że rybki będą współpracowały. Zarzucam nęcę. Wędka zarzucona. Czekamy na pierwsze branie. Kanapeczka. Dwie czerwone, dwie białe pineczki. Na zbiorniku trochę tłok, już karpiarzy pełno. No, długo oczekiwałem na pierwsze branie. Była pierwsza ryba, wzdręga, taka 30 cm. Rybka szybko wróciła do wody. Nie nagrywałem, bo to gdzieś dopiero było pierwsze branie po 2 godzinach. Ale też kombinowałem z przynętami. Jednak pinka stała się najskuteczniejsza. Także wędkuję dalej na pineczkę. Zaczęły się brania. Jest, udało się przyciąć rybę. Będzie ładno, kleszcz chyba. Ładnie walczy.
Taki garbaty się przywitał, rybkę wypnę. Poszedł fajny okoń, nawet go nie mierzyłem, taki ponad 30. No i coś się zaczęło dziać, jakieś brania się zaczęły pojawiać. Także wędkuję dalej. Miejmy nadzieję, że może jakiś karpiowaty wejdzie ładny. Także zapraszam oglądać dalej. Delikatne branie. Leszczyk się przywitał. Rybkę wypnę. Rybka wypięta. Taki leszczyk. Oczywiście wraca do wody. Poszedł. Siedzi kolejna rybka. Pewnie znowu leszczyk. Nieduży. Tak na oko 40. Zobaczymy, co będzie. O, nawet się stawia tu pod brzegiem. Muszę podbierak wziąć. Tak, kolejne. Leszczowate, ale takie troszkę większe. Tak jak wam mówiłem, taki 40.
O, chodź. Rybka już jest w podbieracku. O, taki leszczowaty. Rybkę muszę wypiąć wypychaczem. Podeszł. Chociaż spięła się chyba ryba. Albo jest bardzo nieduża. Jakaś malutka rybka. No ale jest. Ale nie, leszczyk, leszczyk, tylko tak szedł w stronę brzegu. Szybko rybkę podbiorę. Kolejny, kolejny. Sportowy. No i tak. Jedź. Ale się pięknie zrobiło, ryba dopisuje, bierze.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be.
Czekamy na kolejne branie.
Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life is I think there's a reason Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Handful of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience.
Jedź.
One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation.
No tu nawet, nawet może nie.
Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Walczył zacięcie. Rybkę wypnę, wypuszczę oczywiście. No, odławiam te sportowe leszcze. Pomału będę kończył. Nałapałem się dzisiaj tego trochę. Także Jurgas nad wodą. Do następnego. Podejrzewam, że może będzie spinning jakiś. Może już majówka. Zobaczymy. Także pozdrawiam. Hej!